Katastrofy morskie Janel. Katastrofy morskie Janel. Witam Was w dzisiejszym odcinku. Opowiem o S S Janel i jego katastrofy. Jest to fikcyjny statek, oczywiście nie o aktach autentycznych. Po prostu zobaczyłem raz na jakimś YouTubie fikcyjny statek, który zatonął w pięćdziesiątym piątym roku, więc postanowiłem nagrać o nim katastrofy. A więc zaczynamy. S S Janel stworzony w, w, w tysiąc, zaczęty budowę w tysiąc dziewięćset trzynastym roku. Miał służyć do transportu pasażerów i nie tylko, ładunków też oraz innych. W tysiąc dziewięćset trzynastym, w tysiąc dziewięćset dwunastym roku cała konstrukcja zaczęta była do budowy. Już rok później była odesłana w pierwszy rejs. Później w tysiąc dziewięćset czternastym roku puszczono go do pierwszej wojny światowej. Oczywiście puszczono go od razu. Miał bardzo duże stłuczki, jak z niemiecką łodzią podwodną, jak i z dwoma statkami wcześniejszymi. Tak naprawdę potem już zaczyna chwalić Janela. Po późniejszych czasach Janel został już w, szesna-, w tysiąc dziewięćset szesnastym roku był jako statek szpitalny i służył jako statek szpitalny. W jeden niewiadomy dzień taka łódź, łódź podwodna niemiecka chciała wysłać torpedę idealnie w statek, lecz pudłowała. A Janel, nikt w Jan-, na Janelu nie widział nawet żadnej um, t-, łodzi podwodnej. Po prostu Janel wtedy miał szczęście. W późniejszych czasach, w, w tysiąc dziewięćset siedemnastym roku, już rok po y, mianowaniu go statkiem szpitalnym, y, był, był jako statek y, taki bardziej można powiedzieć trop, trop, tropship, y, tropiący statek i wtedy zderzył się z niemieckim statkiem, który do niego strzelał. Y, przełamał go na pół, po czym tamten zatonął. Janel utrzymał się na wodzie mimo z, z roz-, całym rozdartym kadłubem. W tysiąc dziewięćset osiemnastym roku po pierwszej wojnie światowej został już odesłany na dobrą służbę pasażerską. Też później miał dużo wyłożeń przez wszystkie kolizje, nie było, no, nie był w stu procentach naprawiony, przez co czasami zalewa, zalewał się jeden przedział wodny. Um, oczywiście statek najpierw gnał dwadzieścia trzy węzły, węzły, potem już gnał dwadzieścia dziewiętnaście płynął węzłów, przez to, że cały czas się zalewał. Statek nie miał większych trudności, mostek był bardzo zadbany, jak i wszystkie sale balowe.
Ym, można powiedzieć, że Janel był jednym z przykładów dobrych statków. Chwalono go strasznie, miał bardzo, mierzył, głównie mierzył bardzo z tak dwieście siedemdziesiąt do dwieście siedemdziesiąt pięć metrów długości. W końcu w tysiąc dziewięćset dwudziestym piątym roku um, uratował rozbitków z um, tonącego statku i wtedy um, chcieli go zezłomować. W tysiąc dziewięćset dwudziestym piątym chcieli go zezłomować. W końcu im um, został odys-, jednak, um, jednak go uratowali od złomacji i w dzie-, tysiąc dziewięćset dwudziestym szóstym został kup-, kupiony do, do kolejnej firmy. Um, um, potem w końcu ta firma, która um, trochę go tam podom-, po-, podmodernizowała i naprawiła te szkody, które stanęły mu na drodze, czyli jeden zalany zawsze przedział. Mm. W końcu w tysiąc dziewięćset trzydziestym roku kadłub wzmocniono i dodano kolejne dwa przedziały wodne, które nie mogły być zalane, czyli czte-, od, od z szesnastu cztery kadłuby, z osiemnastu mogły być cztery zalane przedziałów. Ym, I oczywiście wzmocnienie na kadłub było mm, niezmiernie potrzebne. W końcu w trzydziestym szóstym roku już przestano go tak chwalić przez kolizję z jednym z większych statków. No i poszedł w niepamięć. Nie był już tak chwalony jak wcześniej. W końcu statek miał, miał też du-, bardzo ładny styl. W końcu, w końcówce swojego życia, no nie końcówka, bo trzydziesty dziewiąty rok został mianowany jako i wys-, został wysłany do wojny drugiej światowej. Cztery kadłuby, cztery, tak naprawdę pięć zostało zalanych, przez co statek lekko zaczął tonąć, lecz był blisko bardzo brzegu, przez co udało mu się podpłynąć. Um, oczywiście to, um, nie, oczywiście ten um, um, łódź podwodna została zestrzelona. Janel był statkiem, który podróżował w końcu później w czterdziestym pierwszym roku. Mianowano go na na statek bardziej taki szpitalny. I w końcu później, w późniejszych latach, w czterdziestym trzecim zderzył się z kolejnym statkiem, tym razem wrogim statkiem, który miał zły wpływ na niego. Miał zły wpływ, bo chciał go zatopić. No i w końcu w czterdziestym piątym roku jego służba na wojnie się zakończyła, ponieważ już nie było wojny. W czterdziestym szóstym w czterdziestym szóstym tam dodano basen drugi i tak naprawdę Janel później kontynuował swoją trasę. I tak było tak naprawdę bardzo dużo, aż do tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego piątego, gdzie dochodzimy, gdy um, statek pasażerski um, był w lekkim niebezpieczeństwie. Płynął przez taką zatokę, która nie do końca jest w, w dobrym stanie. Znaczy w dobrym stanie mówiąc, jest tam niby płytko, a też niby później się podnosi to do um, nie płytko, a no, później się to podnosi do um, um, mielizny. Statek w gnieź-, w gnieździe było ta, coś takiego, że musieli wyjść na przerwę. Kapitan, kapitan lekko obrócił ster, tylko że potem oficer bardziej obrócił i machnął łokciem, przez co statek prze-, przesunął się w stronę plaży. Nikt na razie się nie obawiał, bo tak pom-, tylko pomyśleli, że muszą zobaczyć usterkę, chociaż nie wiadomo czemu niektórzy tak myśleli. Janel zbliżył się tak blisko, że w końcu miał, pasażerowie mieli lekkie obawy. W końcu usłyszeli, jak coś szeloszcze pod, pod układem. Oczywiście wszyscy wybiegają i tam przedziały się rwą. W końcu Janel za, zaczy, zaczyna tonąć. Oczywiście z taką wielką prędkością, jaką wpłynął, przy, od, od razu wpłynął jeszcze na jego kadłub, był prawie cały kadłub był na plaży. Potem zaczął się lekko przewracać, a potem ym, rufa ogólnie nie była ym, na lądzie, więc statek zaczął się szybko prze-, przewracać na bok. No i rufa zatonęła jako pierwsza. Cztery, cztery kominy od razu poszły. No i z, z pięciu, z takich dwóch tysięcy pięciuset, dwóch tysięcy czterysta zmarło na, na tym pokładzie dwieście osób. Statek się tak przechylił, że niektórzy, którzy byli na samym, na samym, na samym szczycie kadłubu, nie mogli się już utrzymać, musieli się puścić, przez co nie, nie wpadli aż, nie wpadli tak dobrze. No i Na tym obrazku, który pokazałem, widać jedną łódź. O tutaj. Która oczywiście się uratowała. Tutaj mamy też niektórych osoby, ale oni jeszcze pływają. Tutaj mamy ogólnie kadłub. Tutaj też jest, nie. I tu mamy mostek kapitański, z którego niby kapitan tak. Ale to później będziemy. Tutaj, jak widać, widzimy osoby, które już się nie mogły trzymać. Jest po drugiej stronie jeszcze wiele więcej, ale to mam jedynie z tego zdjęcia. Przybliżmy sobie trochę. A teraz tak, umówmy szczegóły. Mamy tutaj rufę, która już zaczyna lekko cała tonąć. No i tutaj już chyba finalne za... Ojejku, przepraszam. Co to jest? A. A no dobra. Ja nie mogę, co ja robię. Tu widzimy już finalne zatonięcie. Tu widzimy rufę. Nie ma żadnych już szalup ratunkowych. Wszystkie. To jest jedna z ostatnich szalup, które wypłynęła. Jeden z, z ostatnich kominów, który się porwał i cały kadłub. Widzimy tutaj w pięćdziesiątym piątym roku oczywiście zatonął. Tutaj ostatnie trzy, trzy, nie, tam cztery jeszcze jest. Pięć, sześć osób. Tu widzimy gniazdo. Niby, jakby o, dobrze ten statek obrócić i zobaczyć, no to nie wiem, niby było mówione, że um, z gniazda musieli pójść do toalety, potem kapitan obrócił lekko ster, a tamten oficer machnął łokciem, przez co ster się obrócił i poszli na samą rufę. Tak naprawdę można określić to lekką bzdurą, ponieważ gdy nie było potrzeby obracać steru, jak widzimy na obrazku tu, ym, no jak widzimy tam później za obrazkiem jest pełne morze, więc nie ma potrzeby chyba zbytnio obracania. No może lekko, bo tam wpłyną, wpłynąć, ale myślę tak, kapitan, kapitan nie uratował się jako pierwszy, a oficer jako od razu pierwszy. Oficer specjalnie machnął na to ręką, ponieważ nie zależało mu tak naprawdę na tym, aby statek dokończył swoją podróż, po prostu mu zależało najprawdopodobniej na tym, żeby statek się rozbił. A czemu? Ponieważ na tym statku chciał mieć kapitana, lecz mu nie dano, a więc stwierdził, że lepiej jak machnąć ręką, niech, stanie, niech statek zatonie. Poszedł sobie stąd, stąd, stąd do, do pierwszej szalupy i gdy już statek zaczął tonąć, yy, w końcu yy, tą szalupę opuszczono i ten gościu jako yy, jedyny prawie był w tej szalupie. Może z trzy osoby były, bo Czyli tak naprawdę, patrząc na to, Janel zatonął tylko przez tego jednego chłopa. No potem w końcu poniósł konsekwencje, w sześćdziesiątym piątym oczywiście. No ale jak widać, cała rufa jest przechylona.